Stwierdziłem, że czas na małą metamorfozę. Nie będzie to nic spektakularnego, ponieważ do remontu jeszcze daleko, ale pomyślałem, że chociaż przemebluję trochę rośliny, trochę kanapę, trochę stół. Są to elementy, których od dawna nie ruszałem, a co jakiś czas lubię sobie tak trochę przemieszać. Mam nadzieję, że w ogóle ktokolwiek zauważy różnicę, ale naprawdę, zobaczycie, będzie trochę inaczej. Już zaraz się zabieram i już Wam wszystko pokazuję. Chciałbym rozpocząć od porządku w tych roślinach i ten stolik, jakby totalnie mi to nie leży. Ten obraz znalazłem kiedyś przy wiacie i stwierdziłem, że sobie go przygarnę. Trochę creepy, ale no, ma coś w sobie. Ta kanapa zostanie przesunięta całkowicie pod tę ścianę. Usunę te niedziałające lampki zamiast kalendarza, zresztą chyba z zeszłego roku. Ten fikus chyba zostanie, bo chciałbym, żeby wychodził jakby zza kanapy. No i ta przestrzeń prosi się aż o jakiś fotel, leżankę, cokolwiek, bo docelowo i tak chciałbym, żeby pod tym ogromnym fikusem, który tutaj rośnie od x czasu, znalazł się jakiś taki kącik wypoczynkowy. Niby to jest dużo elementów na małą przestrzeń, ale myślę, że da się to jakoś sensownie pogodzić. Przede wszystkim w końcu to wszystko uporządkuję, odsunę, umyję podłogę i ogarnę rzeczy, których po prostu od dawna nie robiłem, więc będzie pięknie. Przyznam szczerze, że nie trzeba było wkładać w to aż tyle energii, co myślałem, a naprawdę są widoczne zmiany, więc ja jestem zadowolony z efektu. Zobaczcie. Ten gąsior ma tutaj z pięć sześć lat. To jest niesamowite, ponieważ wlewam raz do roku tam szklankę wody i go zostawiam. To nie jest taki typowy las w szkle, które nam się opatrzyły we wszystkich galeriach handlowych, ale właśnie na tym to polega, że to jest prawdziwy las w szkle, bo te wszystkie inne, które widzimy, to jest trochę takie na, na, na chwilę z fikusem, z jakimś tam mchem zasuszonym i że niby to jest taki ekosystem. To totalnie nie ma nic wspólnego z tym. To jest prawdziwy ekosystem. Nie jest to super ekstra wizualnie atrakcyjne, ale dla mnie osobiście i odcienie kolorów, i to, jak to wszystko się wije. To jest jakiś mech, który był taki malutki, potem zaczął się rozrastać po ściankach. Paproć, która była jedna, a już zdążyła się piętnaście tysięcy razy rozsiać, rozmnożyć i dostosować wielkością do naczynia, w którym żyje. Tu widać w przekroju korzenia asparagusa, który wystaje. Tu jest drugi, mniejszy.
I to by było na tyle. Większa metamorfoza czeka mnie w przyszłości. Co prawda ten remont odkładam w czasie już bardzo długo, ale bardzo bym chciał zmienić tutaj wszystko. Na pewno nagram o tym film, bo zmiana z pewnością będzie spektakularna, nie tak jak teraz, ale mimo wszystko już jest nowa przestrzeń. Ja co jakiś czas lubię sobie tak przearanżować parę tam mebli i parę roślin. Dajcie znać, jak Wam się podobało, komentujcie. Po więcej zapraszam Was na mojego roślinnego Instagrama, tam więcej ciekawych roślinnych inspiracji, nie tylko w ogrodach, ale tak i we wnętrzach. Także dzięki za dziś i widzimy się przy następnym filmie.